Idziemy? Okej, szanowni państwo, serdecznie zapraszamy na część cygańską, ale również też i na pozostałe, ponieważ będziemy na festiwalu, mini festiwalu Maxi Kultur. Widzimy się w Gorzowie Wielkopolskim 17 września o godzinie 19 na placu Starego Rynku, na scenie Dobry Wieczór Gorzów. I tutaj za nami jest, połączone siły trzech zespołów, cztery pokolenia na jednej scenie są. Jest zespół Romani Ciercheń, to są nasi najmłodsi uczestnicy, jest zespół Romani Dance, gdzie mamy średni wiek i nie tylko, i mamy Gorzowskie Seniorki w Akcji, czyli zespół z Gorzowa, który powstał tutaj dzięki dziewczynom z Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Serdecznie Was zapraszamy. Będzie jeszcze na nutę żydowską, będzie też i nasi gorzowscy lokalni artyści się zaprezentują. Będą, co my tam jeszcze będziemy mieli? Hawaje, przyjadą do nas z Wągrowca Hawaje, także naprawdę będzie się działo i będzie co oglądać. Także mini festiwal Maxi Kultur, serdecznie zapraszamy. I uwaga, krzyczymy, zapraszamy. Trzy, cztery. Zapraszamy!